Olku, bardzo pozytywnie rozpocząłeś te przygotowania z Wisłą do rundy wiosennej. Bramka. Jesteś z siebie zadowolony po tym spotkaniu?
No tak, oczywiście. Cieszy zarówno bramka, jak i zwycięski mecz. Jesteśmy w środku przygotowań do kolejnej rundy. Na pewno jest taki dosyć cięższy teraz okres. Natomiast, tak jak mówię, cieszy to zwycięstwo i że udało mi się zdobyć bramkę.
Ten przeskok między juniorską piłką a seniorską był dla ciebie duży dzisiaj?
To znaczy miałem okazję już zagrać w jednym ze sparingów z Zagłębiem Sosnowiec, więc można powiedzieć, że już pierwsze przetarcie miałem. Natomiast wiadomo, jednak jest przeskok między tym U17 czy też U18, a z prawdziwą seniorską piłką. Wydaje mi się jednak, że pomału adaptuję się w zespole i pomału wchodzę w ten rytm seniorski.
No właśnie, jak to wygląda z twojej perspektywy? Czy trener nakreślił ci jakąś drogę, jeśli chodzi o te przygotowania? Ile będziesz trenować z pierwszym zespołem? Jak ty to widzisz z twojej perspektywy?
Przede wszystkim staram się grać cały czas na takim poziomie, jak grają koledzy z zespołu. Są momenty, że mam dobierane obciążenia indywidualnie, czy to są treningi na siłowni, czy też jakieś treningi wytrzymałościowe. Wiadomo, trzeba to stopniowo dozować u mnie, natomiast żeby po prostu dojść do tego optymalnego poziomu.
A ten dzisiejszy sparring był dla ciebie taką okazją do pokazania się, czy po prostu kolejną jednostką treningową, którą musiałeś odbyć?
Oczywiście każdy mecz to jest nowa okazja do pokazania się. Gry sparingowe cechują się tym, że jest szansa do przetestowania jakichś nowych rozwiązań taktycznych, czy też pokazania się z innej strony, lepszej. Natomiast podchodziłem do tego meczu jak do każdego innego, czyli na 100%.